Witam w kolejnym odcinku Lata z Kartonem. Słuchajcie, dziękuję wam bardzo za sto pięćdziesiąt tysięcy subskrypcji. sto tysięcy było dla mnie takim limitem, a to jeszcze idzie w górę, więc bardzo się cieszę. Tak się składa, że ostatnio zrobiłem nowe koszulki w moim sklepie. Tak, trochę zaniedbałem ten sklep, ale teraz są już nowe wzory. I tak się akurat złożyło, że w sumie wygląda to, jakby był to jakiś taki specjal związany z tym właśnie. Możecie zobaczyć, to są takie różne nowe wzory. Na przykład taki abstrakcyjny, taki dziwny. Chcę, żeby moje koszulki nie były tylko takie związane z moim kanałem. Chcę, żeby one były, wiecie, no nie wiem, designerskie, po prostu ładne. Takie, które sam bym chciał nosić. Ale jeśli ktoś woli takie związane z kanałem, to tutaj proszę. Myślę, że fajna propozycja, taki napis Lato z Kartonem. W sumie logo i jednocześnie intro tej serii. Ciekawe, kto pierwszy zdąży sobie zrobić zdjęcie w mojej koszulce. Zrobiłem też taki wzór na taką torbę na zakupy, bo ostatnio trochę chodzę na zakupy i pomyślałem, kurczę, chyba zamówię sobie torbę, bo przyda mi się nosić w czymś zakupy. I sobie pomyślałem, czemu nie miałbym zrobić własnej torby? I tak oto taki wzór powstał. Ja już sobie zamówiłem kilka rzeczy z mojego sklepu, więc za kilka dni jak przyjdą, to rozpakuję je, pokażę tutaj na żywo, zobaczycie je. Oczywiście błędy ortograficzne są celowe. A teraz zdjęcia z Instagrama! No nie no, niektórzy wyprowadzają psy na spacer, niektórzy konie. To jest normalne. Twarz zrobiona z ciasta do pizzy. Ciekawe, czy smakowało jak ludzina. Łabędzie, łabędzie, co to będzie? Kącik poetycki kartona. Nerdman, niech moc liczb będzie z tobą. No ja się zgadzam, ja jestem Nerdman. Uważaj na mnie. Co to za znaki? Gesty rękami. No okej, tego się nie spodziewałem. Faktycznie jest morwa w sklepach, ale suszona chyba to jest. Czarny łobądź. <laughs> Jak ja dzisiaj tak jestem czarno ubrany, jak łobądź.
Łobądź, łobądź czy nie łobądź? O, to jest pytanie.
Ty tu się nie wtrącaj, troll. Fajne zdjęcie. Smacznego. Super takie promienie z nieba. I taki fajny ptaszek sobie siedzi, jakby prosił o ziarenka. Ładne takie liście, trochę żółte, trochę zielone. Perfect sunshine point. Ja bym to określił czytaniem w ruchu. Jak się przyjrzycie, to widać tam żabę. I dziękuję wam bardzo za oglądanie tego odcinka Lata z Kartonem. Do zobaczenia oczywiście już jutro. Oh yeah. Cześć!